Właśnie znajdujemy się na terenie największej klepy, jaka istnieje w Minecrafcie. Na sektorze, na którym w tym momencie przebywamy, jest 1300 osób. I jak sami widzicie, dzieje się tutaj niemało. To jest gildia Lusia, a w samej tej gildii gra ponad 140 osób. I patrząc po tym, jak ta gildia jest zgrifowana, mam wrażenie, że chyba tutaj przyszło przebić tą gildię połowa serwera. A to dlatego, ponieważ w topce kapliczek wygrywa gildia Lusia. Jest, jak sam widzicie, na pierwszym miejscu, a to oznacza, że jeśli utrzymają się w tej pozycji, no to wygrają na koniec edycji 1000 zł do wydania na dowolny sprzęt gamingowy. No jak sam widzicie, jest o co walczyć i słuchajcie, dzisiaj walczy o to cały serwer. Dlatego, bo jeśli gildia Lusia zostanie podbita, no to gildia, która ją przebije, otrzyma 20% punktów kapliczkowych właśnie tej gildii. Więc gildia Lusia tutaj ma, no nie lada dzisiaj wyzwanie, żeby się wybronić, bo to naprawdę jest już temat na życie i śmierć, słuchajcie. Żyć albo umierać po prostu, bo 20% w przypadku tego, co oni by stracili, to jest, słuchajcie, spokojnie nawet i kilka dni odrabiania tych punktów kapliczkowych. Więc naprawdę mieliby nie lada wyzwanie, by się w tej pozycji utrzymać, gdyby w tym momencie byli przebici.